Dzisiaj przyjechaliśmy na, na rynek Wadowic, żeby przede wszystkim przeprowadzić badania przesiewowe społeczeństwa Wadowic i ludzi, którzy odwiedzają Wadowice. To mam, mamy na, na celu e, uświadomić ludzi, jak ważne jest to, żeby dbać o, o, o własne zdrowie. Między innymi jak dbamy o własne, własne zdrowie, to trzeba się dowiedzieć, w jakim jesteśmy stanie. To są badania profilaktyczne, które mają na celu wykrycie um, potencjalne zagrożenia, e, ryzyka związane ze stylem życia. Czy to są choroby jak cukrzyca typu jeden, cukrzyca typu dwa, nadciśnienie. E, I tak naprawdę to od nas zależy, czy, e, czy jesteśmy zdrowi, czy nie. Bo generalnie trzeba e, zadbać o dietę i, i o ruch, o aktywność fizyczną. I tutaj próbujemy e, to ludziom e, przekazać, tą informację. Tutaj byliśmy w zeszłym roku um, i tak naprawdę to jest dzięki naszym rowerzystom. E, to mamy dziesięciu rower, rowerzystów, którzy e, dzisiaj wystartowali z Zakopanego, e, przejeżdżają przez całą Polskę. Końcowy cel, czy końcowa meta to jest na, na Helu, na Półwyspie i codziennie się zatrzymają, zatrzymywają rowerzyści w różnych miejscowościach. I pierwsze miejscowo, pierwsza miejscowość to, jest, to są Wadowice i e, przez to, że, że tutaj się zatrzymują, mamy możliwość stworzyć to niebieskie miasteczko. E, I to jest drugi raz. W zeszłym roku to tak dobrze e, poszło. Przez tą całą akcję myśmy przebadali przeszło pół tysiąca osób. Więc mam nadzieję, że będziemy mo- do, mogli dotrzeć do większej ilości e, ludzi. Um, jak, jak się skończy edycja, to, to damy Państwu znać. Fundacja Medicover ma trzy, trzy podstawowe cele. Pierwszy cel to jest edukacja i profilaktyka, uświadomienia ludzi i społeczeństwa o tym, że trzeba dbać o zdrowie. I tutaj to robimy przez bezpośredni kontakt z ludźmi, przez takie akcje jak te badania profilaktyczne społeczeństwa i do, docieranie do różnych ośrodków dla, dla, dla dzieci, domów dziecka, dla bezdomnych, tego typu działań. Działamy przede wszystkim w Polsce, ale też mamy, zaczynamy z naszych doświadczeń Gdzie mamy w Polsce około dwudziestu projektów różnych, docieramy do, do sąsiednich krajów. Jak w Ukrainie zaczęliśmy wspierać organizacje, które się zajmuje dziećmi, które przechodzą reso-, resocjalizację z dzieci ulicznych do, próbujemy je z powrotem w społeczeństwo zintegrować. W Rumunii dzieci z syndromem Downa. I trzeci obszar to jest, mamy ogromny, czy mamy bardzo duży program profilaktyczny, ogólnopolski program profilaktyczny przeciw cukrzycy typu dwa. Program się nazywa Pozdro i jest stworzony szczególnie dla dzieci w pierwszym roku gimna-, gimnazjalnym. To są dzieci, które mają dwanaście, trzynaście, czternaście lat, żeby mogli podejmować świadome decyzje, jak i co będą spożywać. To jest, to są dzieci w takim wieku, które już mają, e, już się czują samodzielne, mają własne pieniądze kieszonkowe i coraz bardziej decydują o tym, co, co robią w życiu. To nie chodzi o to, żeby zrzucić wagę i stracić wagę, tylko chodzi o to, żeby zdrowo żyć. I trzeci obszar to jest wspieranie środowiska szkolnego i tam szkolimy przedstawicieli szkół, jak zmienić system i środowisko w szkole, żeby było zdrowsze i lepsze odżywianie i wyższa aktywność fizyczna. Tak jak w zeszłym roku Polskie Stowarzyszenie Diabetyków nas wspiera w badaniach profilakty-, profilaktycznych. Jak pan tutaj widzi, stoją kolej, kolej, duże zainteresowanie i ludzie mają możliwość się tutaj zbadać ciśnienie, jest tutaj pobierania kropelka krwi, tam badanie cholesterolu i poziom cukrzycy.
Duże zainteresowanie jest, tak.
Tam w innych namiotach mamy badania skóry i porady z, lekarskie, żeby ludziom pomóc i doradzić, co, co mają dalej robić, jeżeli są jakieś pytania.
Graniczymy z Podkarpaciem.